Naszym franczyzobiorcom oferujemy bardzo szeroki pakiet szkoleń, zaczynając od takiego szkolenia wstępnego, gdzie nasi partnerzy dowiadują się w ogóle, co to są ubezpieczenia, jak się je je, jak się je sprzedaje, po okresowe szkolenia z nowo wchodzących produktów, szkolenia przypominające, a także szkolenia sprzedażowe. Wszyscy dobrze wiemy, że w każdej dużej, porządnej firmie wypracowane pewne standardy obsługi klienta powodują, że sprzedaż jest zdecydowanie lepsza i większa, niż gdy takich standardów nie ma. My takiego gotowca proponujemy naszym partnerom i uczymy naszych partnerów wdrażać go u siebie na miejscu w placówce.
My przede wszystkim naszym partnerom oferujemy dostęp do pełnej oferty rynkowej 20 towarzystw ubezpieczeniowych. Oferujemy naszym partnerom innowacyjne rozwiązania informatyczne. Posiadamy bardzo rozwinięty system wspierający sprzedaż ubezpieczeń, a także rozliczenia. Oferujemy naszym partnerom ochronę pod skrzydłami polisy OC Multiagenta. To, co bardzo ważne dla osób, które z nami współpracują, również wyłączność funkcjonowania na danym terenie.
My nie sprzedajemy licencji. U nas, jeżeli ktoś chce być naszym partnerem, nie ponosi żadnych opłat licencyjnych, nie ma żadnego takiego kłopotu. Natomiast osoby, z którymi rozmawiamy, dokładnie selekcjonujemy, wiemy, komu taki biznes w naszej sieci wyjdzie, a kto jednak mógł mieć pewne kłopoty. Zależy nam na tym, żeby każdy, kto zostanie naszym partnerem, z kim podpisze umowę, żeby osiągnął sukces.